She works the diner all day, working for her man. She brings home her pay for love, for love. She says we gotta hold on to what we've got. It doesn't make a difference if we make it or not. We got each other, and that's a lot for love. We'll give it a shot. Oh, we're halfway there. Oh, living on a prayer. Take my hand, we'll make it, I swear. Oh, living on a prayer. Oh, we're halfway there. Oh, living on a prayer.
No cześć, witajcie. Mamy pierwszy pokos trawy na kiszonkę, jak widzicie, także trochę tutaj na szybko oczywiście, jak to bywa w tej branży nagrywki, bo nam się trochę tam pokomplikowało. Wczoraj była mała awaria sieczkarni, robiliśmy... Stoimy. Robiliśmy do rana praktycznie, chwilę tam się przespać i dalej. Sieczkarnia była zrobiona. I lecimy jeszcze pokończyć. Teraz właśnie kosimy, siekamy mieszanki gorzowskie pokoszone i jeszcze poczekamy z tydzień, półtora, zobaczymy jak będzie i będą wtedy koszone trawy. Wszystko ładujemy w rękaw. No nie wiem, czy tam się uda jeszcze coś nagrać z pakowania w rękaw, bo w ogóle tam ujęć nie bardzo było czasu i po nocy, no to w nocy wiadomo, nic nie widać, nie było nawet sensu za bardzo, coś tam Bartek pochodził trochę z kamerą, a teraz co, no Bartek jest w szkole i zanim on wróci, to my chyba skończymy to, bo w sumie jeszcze ten i jeszcze jeden kawałek i będzie po robocie, także taka to robota jest. Za mało, za mało, niby się wydaje, że tam jest tych hektarów, ale jak jest sprzęt odpowiedni, to masakra, to ubywa tego pola, no nawet nie ma gdzie się pojeździć, porozpędzać, ponagrywać, bo to jest chwila, moment i po robocie. No, gdyby nie ta noc, no to byłoby trochę inaczej. I tak jeździmy sobie na 3, ja jeżdżę z tandemką do siódemki właśnie od chłopaków tutaj mamy pożyczoną waję. Case jeździ Magnum z Kobzarenko ze ścianą przesuwną, Tridem, także no wagon ładny jest, tam wchodzi tego towaru. A nie wozimy patelnią, bo z patelnią jest taki problem, że nie ma klapy hydraulicznej i tam w tym koszu w prasie troszkę to niewygodnie jest. Kiedyś tam trochę jeździliśmy czasami, bo to już nie pierwszy raz ten rękaw się pakuje i u chłopaków pomagaliśmy tam działać. No i źle trochę jest tam. Jakby była hydrauliczna klapa, to jest całkiem co innego. Wiecie, o co chodzi.
No a tutaj takie tandemki, czy ściana przesuwna to już w ogóle jest super, czy tam podłoga, łańcuchy, nie? Jak w rozrzutniku to jest najlepsza sprawa, bo sobie posuw tam reguluje, nie leci na raz wszystko jak z takiej
Powolutku ruszamy, bo chuj wie, czy coś tutaj jest, czy czegoś nie ma. Czekaj jeszcze chwilę.
nie leci to na raz jak z takiej wanny, tylko sobie tam stopniowo i to jest super właśnie. Dobra, i tak obkaszamy na mnie tutaj na tandemkę takie w koło, poprzeczniaki, no bo to wiadomo, że wygodniej jest takim tandemikiem, bo no tą trzyośką ruską to już jest nieciekawie, nie? Bo to trzy osie, to magnum długi, no to takie kawałeczki jak są, no to jest męczarnia, nie? To nie ma sensu gdzieś tam kombinować, jak można sobie ułatwić. CB Radio jest, to sobie gadamy. O, akurat w case'ie jeszcze do tego CB Radia nie ma też. To też trochę utrudnione, a jednak CB to jest, o widzicie, dobra rzecz. Dobra, chcę szybciej, to idziemy szybciej. Ładnie podsycha trawa, tak w nocy baliśmy się po tej naprawie właśnie, że będzie rosa, już będzie woda się z prasy wyciskała, te soki, bo to już jest później po robocie, jak coś się zaczyna lać, to nie idzie, męczarnia. No i tak praktycznie do nie wiem, do czwartej rano my robiliśmy to, jak nie pamiętam. Nie, przed czwartą skończyliśmy, także jakoś w miarę szło, ale też nie było takiej rosy z początku, bo ma być tam jutro deszcz, no a jak na deszcz się zanosi, to nie ma rosy właśnie, ale potem przyszła, tak się ochłodziło nagle, rosa przyszła, no i zjechaliśmy, chłopaki wymęczeni też, bo od rana w robocie. Ja w sumie po majówkach też nie wyspany jakoś za bardzo, trochę tam były zabawy, byliśmy na Mazurach, Krzycha odwiedziłem, z Krzychem się pobawiliśmy, a wiecie jak jest z Krzychem, Krzychu to jest gość, pozdrawiamy. No i tak to wygląda, nie? I jeszcze teraz właśnie sobie po tych mieszankach gorzowskich posiejemy kukurydzkę i jeszcze jedno takie bagno tylko, co są bobry i będzie kukurydza posiana. Później jeszcze sobie wykosić te łąki wszystkie. Drugie podejście się zrobi i co? I będziemy czekać pomalutku na żniwa, bo no praktycznie ile? Miesiąc, 2 miesiące już niecałe, będziemy kosić jęczmień. U nas to szybciutko zawsze dochodzi. Pszenica Avenue jest posiana pierwszy rok, zobaczymy jak to, no mówią, że to jest właśnie praktycznie równo z jęczmieniem do koszenia, także fajnie by było, bo sobie kombajnem wtedy, wiecie, podgonię trochę, bo jak zacznę jęczmienie, te pszenice, zaraz rzepaki wejdą, potem no już cała reszta to już jest Meksyk Fest, wszystko naraz.
Pierwszym rządkiem, a ja pojadę drugim, ok?
No i tak to jest. Tutaj ziemniaczki posadziliśmy też bardzo późno przez tą...
Ten krótki kawałek weźmiemy, akurat będziesz pełny, tylko musisz cofnąć tam ze 2 metry.
Dobra, cofniemy, nie ma problemu.
Dobra, jedziemy.
Muszę to sprzęgło przesmarować, bo piszczy mnie drażni, kurde. No i tak to w ogóle, który my mamy dzisiaj? Co to jest? Piątek, 5 maja. Także no, powiecie, że wcześnie, no ale zawsze powtarzam, u nas jest klimat taki, że no między nami a na przykład a Mazurami to jest przepaść w pracach, w terminach, no bo to stolica ciepła jest, jak ja to mówię, no nie ja mówię, no tak jest. I wiecie, no szybko się wszystko dzieje, ale w tym roku przez te deszcze, przez tą pogodę to się i tak bardzo opóźniło, no bo ziemniaki tydzień temu dopiero posadziliśmy, a to normalnie to już się praktycznie w marcu były posadzone gdzieś tam ziemniaki, nie? Dobra, mi tam z tyłu nie podjechał, gdzie on jest? Nie widzę go, chyba nie ma. Nie, tam stoi, dobra. Jedziemy sobie tutaj. Pewnie ciekawi was, jak to się wysypuje do tej prasy, nie? Bo to tak, no, na dokładność trochę, no po pierwsze trzeba cofnąć, nie? Umieć, no bo też, no, są różne elementy, jak są... O, trochę jest wagi tu. Zbierzesz się? Czy będę ją przebijać? Bo przebitka jest między 12 a 13. Nie, no i widzicie, to jest ta szóstka właśnie. Ciągnik taki, że jego nie zadusisz. On jak już złapie obciążenie czasami, że go przydusi, to będzie tak szedł, szedł i nie zdusisz go, ani się nie zbierze. A w siódemce od razu cyk i zgaśnie. Naprawdę niby mocniejszy ciągnik, no nie jest już, wiecie, silnik jest wyżyłowany, on już tak nie idzie. Dobra, teraz bujamy tutaj. Z góreczki trochę jest. O, idzie. Bo te koła wąskie, wiecie, 22,5 w takim terenie to się nie sprawdzają, bo to wrzyna się, nie ma to jak balon. Może nie mamy ciężaru tam kto wie jakiego, no bo to jest jednak trawa, przyczepa nie za wielka, ale no wrzyna się opona i robi ciężar. O kurde, to jest największy dołek akurat w tym miejscu na tej łące i trochę poczuł. Dobra, musimy redukować. A, bo ja na 14 jechałem, patrzcie się. Zagapiłem, bym w porę mu zredukował, to by tym bardziej przeszedł. O, napędu nawet nie miałem, patrzcie, no, bo mi chłopaki <laughs> trochę plany pomieszali, bo miałem się tam za kolejnością, jak jeździliśmy, momencik.
Dobra, jestem, telefon był i także na czym skończyłem, że miałem po case'ie się ładować i tak mówi kolega na radiu, że dawaj te w koło pobieżamy, bo wygodniej. No i tak kamerę szybko na łeb założyłem, mówię, bo nie wiadomo ile tam nam jeszcze później takie, ten mniejszy kawałek, jak to tam wyjdzie, a jak znając życie, jak chcesz nagrać na spokojnie, to się coś spieprzy i później nie będzie nic i będzie opieprz, że filmów nie nagrywasz, także musiałem szybko tutaj się wziąć i tą kamerę włączyć. Napędu nie włączyłem, ale tam no się utopić to by nie utopił, ale wiecie jak to jest. Dobra, był telefon, że jeszcze chyba raz obrócę, oni sobie już tam pomieszczą w miarę i będę musiał się przyczepić pod zgrabiarkę, bo tam dziadek jeszcze rotacyjną taką łączkę przekasza, żeby tam mieć to z głowy i no i tak to wygląda. Zobaczymy tam jeszcze może przy prasie się coś odezwę, bo na razie jak będę grabił, to się kurde te chopki kanalizację pokopali. Jak będę grabił, to się jeszcze też odezwę i zobaczymy, jak to tam będzie szło, nie? Także tymczasem lecę na, chcę się powiedzieć pryzmę, ciągle się nie mogę przyzwyczaić do tego, <laughs> a na rękaw, nie? Dobra, lecimy z tematem grabienia, to kawałeczek taki, to tam wiecie, chwila, moment, ale no, jak na taki piach, bo tutaj na szóstej klasie to jest posiana trawka, deszcze były, to jest no naprawdę masa i tutaj te pokosy to są po rotacyjnej, także fest, jakby to dyskowymi wykosił, to dopiero by było. Ale no dobrze, jest co zbierać chociaż. I mi się tak przypomina, że coś tam się zmieniłem temat, nie skończyłem mówić, że was ciekawi na pewno jak pod tą prasą, jak to wysypywanie przebiega i tak dalej. No to no wiadomo, trzeba mieć jakąś tam wprawę, żeby to bezproblemowo cofnąć, bo to czasami są takie agenty, że wiecie, że się odechciewa patrzeć nawet na to, nie? No ale to już mniejsza. No i później tam albo ktoś pokazuje, ile do góry, kiedy podjeżdżać, bo to cały czas trzeba tam, żeby wiecie, tam nic nie połamać, zderzakiem z tyłu nic nie przytrzeć, żeby za dużo nie poleciało na raz, bo potem jest no prasa tam po tyłku dostaje, ma problem, żeby to przerobić. I tak to wygląda. No i albo jak nie ma właśnie kogoś do pomocy, to się na telefonie siedzi i sobie wtedy gadamy. Wolniej podjedź, podjedź, podnieś. Kurde, mi się język już plącze od tego niespania chyba.
Wezmę to na raz, czy nie? Rozszerzę ją, to weźmiemy to. O! Wezmę, wezmę. Idealnie jest. W końcu było pewnie tak koszone, żeby złapać. Gorąco jest już, no. Można powiedzieć lato. Jeszcze się trochę teraz nachodziłem, namachałem, wiecie, przeczepianie, tandemkę odstawić teraz zgrabiarkę i lecę. Fajna robota, lubię grabić, tak sobie spokojniutko jeździ. Jeszcze jak siódemką na nawigacji to już w ogóle jest bajka. Nie trzeba tam pilnować żadnych pokosów, tylko sobie jechać ładnie, żadnych mijaków. Chociaż tu tyle, że czasami się zwęża, rozszerza zgrabiarkę, to można się zgubić później na ścieżkach z nawigacji, bo to już by trzeba było od razu sobie zmieniać. No a wiadomo, że to się tak nie robi, już nie kombinuje, ale jak jest nawigacja, to przynajmniej sobie jechać raz przy razie i zależy jaka tam jest trawa, to się troszkę czasami trzeba rozszerzyć, zwęzić. Dobra, tutaj jednak jest za szeroko, ale dobra, zaraz to jakoś się zrobi. Gardło mnie boli trochę i od gadania, i od tego, że się tak z ciepła w zimne, w klimę wsiada i tak to jest. A sobie nie podłączyłem tego komputerka tutaj, żeby jedną stronę ustawić, ale tak myślę, chyba to w jeden pokos. Pomału pojadę i przegarnę. Kurde, mogłem to podłączyć. Dobra, już trudno, nie będę na taki kawałek się z tym bawił. Sieczkarnia zbierze. Także byłoby pomału na tyle, bo robotę kończymy. Jeszcze tutaj przyjadą pozbierać i będzie po robocie. To sobie jeszcze wywinę tam w koło, podbijać. No takie zabawy, nie ma to jak kawałki duże, to się robotę robi fajnie wtedy. Dobra, to zrobimy to w jeden, tak pojedzie sieczkarnią i będzie dobrze. Właśnie to jest minus zgrabiarki takiej, co daje na środek, nie? Że no albo się daje na raz, tak o przegarniać, no albo tutaj jak jest właśnie w niej tyle, że fajnie ta opcja, że ona ma ten komputerek i się tam blokuje jedną gwiazdę, którą się chce, obojętnie, i ona robi na jedną stronę tylko, nie? To można sobie tam dobić, dograbić. No tak kurde na styk jest. Pomału to przeciągnę już. Też nie ma sensu sieczkarni później na taki paseczek z dwóch rotacyjnych ciągnąć, żeby tam na pusto jeździli. Szkoda czasu, mają chłopaki u siebie tyle roboty, to niech jadą robić tam, a nie tu się bawić.
Dobra, wywiniemy tu jakoś sobie. No w sumie nawet i dobrze to wyszło, bo on sobie pojedzie w koło taką ramkę po tym łuczku moim. Później tam dozbierają, tu, tam i będzie dobrze. Trochę zwężę teraz. Fajnie zachodzi zgrabiarka na skrętna oś, to ona sobie kopiuje te łuki pięknie. Wiadomo, że za mocno nie można, bo potem przy zbieraniu no to też jest sieczkarnia jeszcze tam się wywinie, no ale jak przyczepa już jest, czasami ostro się łamie, to się nie idzie gdzieś tam pomieścić, no różnie to bywa, wiadomo jak to jest. O, tutaj słabsza jest troszkę trawka, podpaliło już. No, także dobra, to byłoby na tyle. Jak macie jakieś pytania, to pisać śmiało. I będziemy się widzieć w następnym odcinku. Nie wiem, co tam będzie w sumie jeszcze. Na spokojnie, będzie maszynka jedna, będziemy nagrywać do testowania też. Też nie wiem, kiedy dojedzie, to tak mogę zdradzić już delikatnie. A poza tym to, co tam na bieżąco będzie, to będziemy starać się nagrywać. Także trzymajcie się, na razie, cześć!